Siemaneczko, witamy w trzecim odcinku naszej serii Adventure. Co ty robisz?
Nic.
Ja się boję ciebie. Dobra, to skończyliśmy na pierwszych drzwiach. Wreszcie znaleźliśmy pierwsze drzwi i wreszcie i pniemy się do przodu.
Tak, jak mkniemy jak burza, mkniemy jak burza.
Zobaczymy, co z tego wyniknie. Ty chciałeś tutaj, tak? No.
No otwieraj.
Ale jesteś pewny? To jest więzienie.
Nie!
Tylko wiesz, że stąd nie ma wyjścia później.
Ja idę. To nie wyjdziesz, ja wyjdę.
It looks like this area has been buried. No. Zablokowana jest.
O, szkoda.
No. Czemu tu połówki łóżek dał? This looks like maybe jail, maybe the oracle.
Aha.
Dobra, może to jest. O, dobra, chodź tu.
Ej, tu jakaś dźwignia.
Idziemy po kolei, od prawej do lewej. Ja słyszę tego dziada.
Tak, też go słyszę. Chyba sen... Ej, nie ma go tu.
<laughs>
Ej, nie wyjdziemy stąd. Jaki noob, ej.
Zepchnąłem cię. <laughs>
Ty jesteś kawalarz jednak.
No.
Śmiechu warte. Pum, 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 pum.
Ej, tu jest... Czekaj, co tu jest? Use this for door 3A. Dobra, dźwignia na drzwi 3A. Dobra, mam dźwignię na drzwi 3A.
Tu jest, czekaj.
Pamiętaj, 3A.
3, A, dry, Y, Ja, U, O, U.
Sprawdzaj wszystkie.
A czekaj tu.
Na tym poziomie.
O, ciemno.
Ja idę na wyższy poziom. W tą stronę czy w tą?
Znalazłem.
Ja idę w tą.
Mam, mam, mam.
Co masz? Co masz?
Nic. Tu nic nie ma. Dobra, ja idę na prawo.
A ja się podjarałem.
O, ja mam coś na prawo. Mam coś, widzę.
No ja tam byłem, no. Znaczy się nie byłem, bo wolałem pójść do...
Ej, nie przejdę tędy.
Ja też.
Ja tędy nie przejdę. To jest coś, on tu chyba...
Jak tędy nie przejdziesz?
Dobra, przelazłem.
No normalnie, no hopie, no. You can see the other from doors.
Ale tu jest dźwignia. Tu jest 3A.
Use this door. A miałem to użyć na 3A?
Yeah.
You have found the oracle. Read note 2. Ja nigdy nie lubię tego, bo nie da się czytać. Te komendy są takie zwalone, że hej.
Aha. To by było tyle na więzienie, tak? Fajnie.
Tak.
No to szybko. A ja gaza słyszę.
Gasta? Te command bloki są przerąbane, bo wiesz.
Nie zawsze działają, tak.
No właśnie.
Dobra, dawaj, ale nie wyjdziemy stąd.
Dziwne, że nie działają.
Nie wyjdziemy.
A nie ma tu jakiegoś przejścia ukrytego?
Czekaj, coś mam. Nie, jednak nie.
Tu nic nie ma, tu nic nie ma.
Czy tutaj te...
Czemu nie można tego przeczytać?
Widzę cię.
Okej.
Nie ciebie.
Okej.
Ej, gdzie tu było wyjście stąd w ogóle?
Jest tu coś? Okej. Spadłem. Razy 3.
Gdzie tu było wyjście, bo tam dalej też były drzwi. Na pewno nie tak wysoko.
Gdzie były drzwi?
No nie wiem właśnie.
Zgubiliśmy się. Jesteśmy w pułapce.
Jesteśmy.
Mówiłem ci, żebyśmy nie wchodzili do więzienia, ale ty żeś się uparł.
Ej, to dawaj jedna ta dźwignia i wychodzimy stąd.
No nie.
Bierta z 3A i otwieraj te dźwierza.
Czemu noty nie działają?
No bierta dźwignia.
Czemu noty nie działają? Znalazłem to. Dobra, biera. <laughs>
Ej, ja jadłem. Dobra, otwieraj te drzwi.
Dobra, mam dźwignia.
I ten przycisk weźmiemy i idziemy dalej.
Nie, żaden... Dobra. Door 2C.
Tu C jest.
Jest.
O, nie wchodź tu.
Czemu?
<laughs> Ciu. Coś się odsunęło.
O, tu się odsunęło.
Ej!
Nie!
Co ty robisz?
No przełaź razem ze mną, cwaniaczku.
A co tu jest?
No przełaź, cwaniaczku.
No to otwórz. Ej, gdzie my jesteśmy? Ja poszedłem na dół.
Mamy dźwignia 6A do 6A do 6A do 6A.
Ej! Ja gdzieś zszedł. Aha, dobra, nie, bo my tu chyba mieliśmy być.
Aha, no. To było tajne przejście. Co tam masz?
Złote jabłko i przycisk.
Okej. Ja mam do 6A. A coś tam było napisane, coś?
Nic specjalnego. Nie czytałem.
Drzwi 6B. Idziemy do góry, bo 6. O, a tu coś jest napisane. That chest up there look hard to reach. Dobra.
Tam też coś było napisane. Ej, a tam jest jakaś skrzynia.
It look like this staircase is long gone. Jak my mamy tu wejść? Kaś ty przyszł.
Nieważne gdzie, ważne gdzie spadłem.
Ojej. Ojej. Wiesz co? Jest tu stąd wyjście?
Nie.
A co my teraz robimy?
Ej. Ja bym ci powiedział, co mam zrobić, ale...
No chyba nie ma tu... Ej, tu jakieś... A nie.
Zamknij oczy, one nie będą ci już teraz potrzebne.
Czemu robią takie coś? A nie lepiej rozwalić tego?
No jak musisz.
No jeszcze mi przeszedł, nie? Horror z tymi command blokami jest. Nie, horror. Myślałem, że cię zabiję znowu. Dobra. Dobra, przechodzimy w 6B.
O kurde, jak my tam wejdziemy, będzie przejebane.
A co ty gadasz? Aha, tu trzeba znów skakać.
O.
To dobrze, że to takie proste.
<laughs> Fest.
Tu sobie już poradzisz. Łuk, cyk, łuk, cyk, łuk, cyk, cyk.
Ej! Gdzie tam się wchodzi?
A gdzie ty jesteś?
Okej, ty żeś je.
No tu.
No tu, z tej strony, o tu, patrz. Co to?
Aha, zamknij się.
Nie! Dostałem z czegoś.
Ej, tu jest lawa. <laughs> Powiedzieć ci z czego?
Aha.
Nie, nie będę ci mówił, dobra.
Dobra. Już wiem. Bird water is cold. Dobra, musimy iść przez wodę.
Ile tu jest diaksów?
Tam są kraty, idziemy do przodka. All these ways into the... Wszystkie są zamknięte wejścia. No, no, no.
Co ty gadasz?
O, ja cię nienawidzę tego piasku. Też patrz, świnie.
Idziemy na mięcho! A nie, to te świnie.
All the way here are also barred.
A i tak.
No ty idioto.
Ej, dostała w łeb. Ej, będą nas biły chyba. Nice.
Padłem. Ej, podnieś mnie.
No piasek ci rzuciłem, co ty mnie bijesz, ty idioto? Creeper! Ej, świnia!
No bo mam tu creeper, <laughs> idioto, musiałeś ich dotknąć, te świnie.
Jezu, idą! Idą tu!
Idę tam dalej, będę skakał. Muszę przez ciebie się cofnąć.
Po co? Jak ja ci rzuciłem tu bloki.
Jakie?
Ej, biją mnie! O kurde, 5, 4, 6.
No to uciekaj.
Ja je biję. Gdzie ty jesteś? Oj.
No mam diaksa. No ja idę dalej, znowu. Cofam się. Ej! Nie miało tak być.
Też mam diaksa.
Jeszcze raz dotknij te świnie, to cię normalnie nie uduszę.
Ej, one mnie zaś będą biły. Gdzie ty jesteś?
Tu.
Tak, dzięki, tu. No, zajebiste info.
No poszedłem po schodach do góry. Tu są jakieś drzwi, czemu nie można wejść? No tu też są drzwi. Ej!
No, cicho.
Tam jest coś, jakaś skrzyneczka.
Co jest grane?
No. It look like there are chests down here.
Powiedzmy sobie, ryzykować czy nie? Jeszcze raz mnie tknij.
To nie ja, to ten po twojej prawej, gamoniu. Ej, ile gazów? Ej, szyje...
Gazu. <laughs> Gazu.
No gastów!
No bo tu jest... No! Jeszcze mnie ty...
Lesiu!
Jeszcze mnie... No! <laughs>
Strzelaj do nich. Kurde! Ja spadłem na wpizdu.
No i fajnie.
Idę ci pomóc, ty pedale.
<laughs> Ty idiota. Zdenerwował się. Dobra, idziemy dalej, co? Nie, nie ma nic tu po nas.
Jakie gamonie.
Tutaj jakieś zejście.
Ej, o, tu jest świniak, nie bije mnie, to nie zaczepiam go. Bo to jest mój kolega.
Dobra. Fajnie.
To jest kolega. O, diaks.
Fajnie, że
A, dobra.
Sprawdzamy, co to robi?
No.
A co to robi?
W lawę wpłynąłem. O kurde, ja nie wychylam się stąd. Lesiu. Can you help me?
Ja tu sprawdzam.
To nie idź tam.
O! Wygląda na to, że to mogłoby być wyjście. To krew.
Ta, przeczytaj notę trójkę. Tak.
Ej. O. O! Mogę się przespać. Ale nie ty. O, jabłka.
Świnie do mnie idą.
Co mnie to?
Co robi?
No nie, no ty za często tego używasz.
A.
Here's the try to blood again. Dobra, sprawdźmy.
Ej!
<laughs> O Boże, Boże. Znowu skakanie.
Skacz tam. No się w pajęczynę. Gdzie ty jesteś?
Skaczę. Ale ej, ale tu już nie przeskoczę, nie ma szans.
To nie ruszaj się, jestem za tobą. I teraz spróbuj. Jestem z tobą. Całym sobą.
Hehe. Musiałem, sorry, musiałem, ale no nie przeskoczyłbym.
Creeper. Jump off the here and swim right across. When you reach the other side, look for Victor in the forest.
Zabiłem go. I tu jest nogawice kolcze. To jest dziadostwo, nie?
Płyń na wprost.
Gdzie masz płynąć?
Na wprost.
Czyli skąd?
No, patrz. Jump, skocz stąd i płyń naprzód i kiedy dojdziesz do innego miejsca, szukaj Wiktora w drzew, znaczy się w lesie. Co tu jest? You will have to swim from here. Use the special armor in the chest you protect from what?
To gdzie tu płynąć?
Aha. Jakie jaja?
Co? Po co to ubierasz?
A dla jaj.
To gdzie idziemy? A czekaj, teraz na wprost, tak? Ale tu przecież... Aha. Na wprost, tak, Marcin?
Tak.
To płynę na wprost, ale tu jest te wejście, gdzie my... Nie, tak. Tu jest te wejście, gdzie my do zamku wchodziliśmy.
No w lesie ma być. No tak, i on ma być w lesie. No nie mów, że myśmy to przeszli szybciej niż sądziłem.
Chyba nie, może nie.
Musimy znaleźć Wiktora. Więcej nie mógł tego tu stworzyć. W jakimś lesie musimy go znaleźć.
To jest La Sherwood.
A, to jest Sherwood.
Ja!
No to było wejście.
Kaj ty je paciuloku.
Ida wyżej. No ej!
Aha, dobra, sorry, zapomniałem.
Nie no, następnym razem ci to już wyłączę, bo...
Dobra, tak będzie trzeba zrobić, wiesz, nie ma co.
Za często tego używasz. A tu ją mam las. I kajon je.
Zawołaj go.
Wiktor, Wiktor. Krum!
Ty, jak wołasz króla, to weź do mnie po imieniu mów.
Dobrze. Jestem w lesie. Teraz będę szukał go.
A ja w dupie.
Nie ma tepania. No, znajdź tego idiotę w tym lesie. Ej, mam coś! Mam coś, mam coś. Nie tepej się.
Nawali mnie to.
Mom, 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 mom. Welcome to the legend of Limhera. You will to read all of the red and notes on.
Gdzie ty jesteś?
O, skończyliśmy.
O,
Read note 1. Enter the class when you are ready.
co to już koniec? Znalazłem Wiktora. Chodź do łóżka się przespać. Chodź tu.
Jak Wiktora? Tu takie rzeczy były?
Śpi.
To czemu myśmy tam nie poszli na samym początku?
Co tam było?
A set. Te. Ej, no chodź spać!
No śpię.
Nie widzę, o. Jest rano. A nice view of Fenrir Forest.
Aha, fajnie, że takie coś było. No i co teraz mamy zrobić, ty? No nie godaj, że to jest koniec.
Co tam jest? Jakaś ty go w ogóle znalazł?
No nie znalazłem go.
No ale nie godej, bo to był ostatni step. No patrz, tu jest numer 1, a my byliśmy przy numerze 3. A to jest zejście tam na dół.
Gdzie tu jest wejść? Gdzie ja schodzę na dół?
No, na sam początek, do tego tunelu.
O, Creeper dostał. O, zdenerwował się. O.
Wiesz co?
Nie.
To jest sam początek.
No i co teraz?
Ej.
To dalej musimy go szukać, ja?
Ja. Ale nie wiem, dlaczego mnie tu poprowadziło to, że on tam może być, a poprowadziło mnie na sam początek.
Dobra, ja idę go szukać.
Ja też idę przez las. Ale ja w prawo poszedł.
Nie, ja też.
No kazali mi iść tamtędy, to ja będę go szukał. W foreście miałem go szukać. No to go szukam w foreście.
Nie ma lipy, same sosny.
Hopie, jaki tu las gęst. Co tam jest?
Nie wiem, wypiłem sobie.
O, mam tabliczkę jakąś. It looks like the trail of blood again. O, znalazłem dalszą część. The trail stops. Nie tepaj się!
Oj, za późno, no kurde, Marcin. Ej, a ty masz, co tu jest grane? Czemu tak to ciula to widać?
Nie ma.
Czego nie ma?
Keep going. Ej. O. What this does? Coś otwarło. Gdzieś tu blisko.
Ej, ale mi coś się zepsuło.
O, tu na dół. Dawaj, w dół.
Gdzie?
Read note 4. You might as well have to look into the nether.
Aha. Ej, patrz, co ja mam. Prawie jak portal.
A masz jak włączyć ten portal?
No nie. Bo tu proszę cię, by trzeba było mieć krzesiwą.
Ale to jest chore.
Patrz, i my nie możemy nic przeczytać z tego, nie?
I pewnie przez nether przejdziemy i koniec jest.
To jest najśmieszniejsze.
No i znaleźliśmy go. No ale ja nie mam podpałki. Skrzesiwa nie mam. Nie bij mnie.
Powiedz jeszcze słowa, cię zabiję. Masz gorszą zbroję.
Dobra, no to co? No to co? No cofamy się, czy kończymy tu, że już przeszliśmy, bo wydaje mi się, że za tym, bo on tu napisał, co nie, jeśli powiesz mi, że skończyłeś to i to dodam cię do listy zwycięzców.
<laughs>
No. Czyli jak przejdziemy przez portal, no to on powinien być, bo on pewnie uciekł przez portal i tam się osiedlił, no. No to i co?
Ale nie mamy czym portalu odpalić, no.
No to no właśnie, no to czyli co? No to na tyle, tak?
Czyli zapraszamy was w kolejnej mapce.
Nie zapraszamy was na kolejny sezon. Może będzie Escape, może będzie co innego. Zobaczymy. Denerwujesz mnie, bo ja tu piękny monolog opowiadam,
No to gadaj, no.
a ty mi przeszkadzasz.
Chcesz paść? Chcesz zginąć?
No i dobrze, zginąłem.
Uuuu. <laughs> No, to zapraszamy was w kolejnej odsłonie.
Dobra, no. Tak, nowego sezonu za niedługo się pojawi, bo ruszyliśmy pełną parą. Dziękujemy za oględziny. Najważniejsze oględziny oczywiście, no. Ja tam nie potrzebuję lajków. <laughs>
Ej, ty żyjesz?
Tak. Dobra, no, na razie.
To gdzie ty się?
Cicho, pożegnaj się.
No, <laughs> cześć.
No.